Dzień dobry. Kolejny dzień podróży. Właśnie wjechałem, pół godzinki się jechało autobusem na Machu Picchu i tutaj tam za mną widać wejście. Zaraz sobie tam pójdziemy i pokażemy troszeczkę więcej tego, co tutaj jest. Autobusy śmigają na górę. Po takich zygzakach, po takich serpentynach jakieś pół godziny się jedzie. Co pięć minut jeżdżą. Kolejka była jakieś, nie wiem, chyba ze, z pół godziny stania. No nic, idę dalej. No właśnie przyjechał następny autobusik, a my już tutaj w kolejce stoimy do wejścia. Tu jest wejście. Wejście do Machu Picchu. No super, staliśmy tam w kolejce dziesięć minut, a babka przy wejściu nam mówi, że żeby na ten Circuito Quattro, czyli czwarte wejście, czwarty krąg, to tutaj jest osobne wejście. I tu jesteśmy już przez wejście weszliśmy i tak się zaczyna. No i jak widać, jesteśmy w środku. Ta góra tam, wysoka, nazywa się Huayna Picchu. Jest tutaj najwyższą chyba górą z tego całego obiektu. Są chyba trzy góry, z których można z Machu Picchu wejść. My mamy czwarty obwód i zaraz sobie tam na tą górkę będziemy wchodzić, ale na razie póki co jeszcze tutaj trochę pooglądamy, co tu jest do obejrzenia. Machu Picchu to w języku Quechua stary szczyt. Jest to najlepiej zachowane miasto Inków, a znajduje się ono w odległości stu dwunastu kilometrów od Cusco. Miasto położone jest na wysokości dwa tysiące dziewięćdziesiąt do dwa tysiące czterysta metrów nad poziomem morza, na przełęczy między szczytami Huayna Picchu a Machu Picchu. U podnóża Machu Picchu znajduje się miasteczko Aguas Calientes, które już wam pokazywałem.
Machu Picchu zostało zbudowane w drugiej połowie piętnastego wieku. Pełniło ono wówczas funkcję głównego centrum ceremonialnego, ale także gospodarczego i obronnego. Zamieszkiwali je kapłani, przedstawiciele inkaskiej arystokracji, żołnierze oraz opiekunowie tamtejszych świątyń. Miasto składało się z dwóch części. W górnej, zwanej Hanman, znajdowały się Świątynia Słońca, Grobowiec Królewski, Pałac Królewski oraz Intihuatana, największa inkaska świętość. W dolnej mieściły się domy mieszkalne, kryte strzechą oraz warsztaty produkcyjne. Miasto opuszczono około tysiąc pięćset trzydziestego siódmego roku. A teraz idziemy szlakiem na tą najwyższą górę, Huayna Picchu wchodzimy. Podobno powiedzieli nam, że to jest go-, około godzinki do góry. No i zaczęła się wspinaczka. Ciekawe, ile tych stopni będzie. Może trzeba było policzyć. Tam na dole jest to miasteczko się zaczyna. Pociąg przed chwilą przejeżdżał. Robi wrażenie. Majestat. Ten szlak tak idzie w górę, w dół, znowu w górę, znowu w dół. I tak <laughs> ciągle raz wchodzimy, raz schodzimy. I musimy się aż tam wspiąć gdzieś na samą górę. A to z drugiej strony góry.
I już. Szczyt zdobyty. Gracias. Nie zupełnie zdobyty. <laughs> Jeszcze się idzie. No i wreszcie się udało. Jestem na samej górze. Chociaż nie, tam jeszcze ludzie jacyś są.
No, ya te puedes ir más. Ya sabes que ahorita si me, si me caigo es por tu culpa. Te dejo, ¿ya? Chao, chao.
Hej, hej, jestem wreszcie na Huayna Picchu. Wlazłem tutaj, <laughs> ledwo dałem radę. Pozdro. I już jestem na stacji kolejowej. Zaraz będziemy jechać do Cusco z powrotem. No i już jestem na stacji kolejowej. Za pół godziny mamy pociąg, który nas zawiezie do Cusco. Pokażę wam, jak pociąg wygląda w środku. Nara.
Cuatro de las dos y treinta de la tarde, con destino final en la estación de Ollantaytambo. Señores pasajeros.
No i już jesteśmy w pociągu. Półtorej godziny jedzie, a potem przesiadka na autobus do Cusco.
No i już jesteśmy na stacji przesiadkowej Ollantaytambo. Tutaj półtorej godziny jechaliśmy, a stąd będziemy jechać teraz autobusem do Cusco. Right. Bus Cinco, tym będziemy jechać.
No i wróciliśmy z tego Machu Picchu do Cusco. I teraz z Cusco mamy nocny autobus z takimi rozkładanymi siedzeniami. Jedziemy do Puno, tam gdzie jest jezioro Titicaca, ale o tym to już, o tym to już jutro. A teraz wam trochę pokażę dworzec autobusowy w Cusco. Tu są różne biura firm autobusowych. Chodzą i nawołują, wymieniają nazwy miejscowości, szukają chętnych na bilety. A tam już się wychodzi na, na ten, na perony. I tutaj w Ameryce, przynajmniej w Peru, nie wiem jak w innych krajach, za korzystanie z dworca się płaci. Oprócz biletu trzeba jeszcze opłatę zapłacić, zanim się wyjdzie do autobusu. Jak nie, to ścigają. A tak wygląda budka, w której się płaci tą opłatę za korzystanie z dworca. Nic, idę zaraz do autobusu, tam jest wyjście. Już pewnie na nas czeka. Na razie. A tak wyglądają perony na dworcu autobusowym w Cusco. Tym czerwonym będziemy jechać, dwupiętrowym. On ma takie siedzenia, co się rozkładają do stu sześćdziesięciu stopni, czyli prawie leżące.
Habido en
I takim autobusem jedziemy. Zaraz wam pokażę. Takie są fotele na dole, jest chyba osiem tylko foteli.
Segundo senza risparmiare.
U góry jest na drugim piętrze trochę więcej.